Witajcie moi mili. Trochę czasu żeśmy się nie widzieli, ale przełom roku plus nowy ład w życiu przedsiębiorcy potrafił wywrócić wszystko do góry nogami, ale tematy są już tam poogarniane. W zasadzie wszystko się miało zmienić, nie zmieniło się nic, mianowicie oni chcą za dużo, a przedsiębiorca robi tak, żeby tego za dużo nie oddać. No i jakby to temat kończy. Dzisiaj będzie troszeczkę filozoficznie, ekonomicznie, a w drugiej części o motywacjach i demotywacjach oraz jak sobie z tym może radzić, chociaż może to nie jest najlepsze słowo, bo moje poradzenie było takie, no, amatorskie bym powiedział. No ale dojdziemy i do tego. Ekonomiczno-filozoficzne. Mamy początek roku, zbliża się powolutku wiosna, myślę, że wyczekiwana przez wszystkich w tym roku jakoś wyjątkowo. I pojawia się coraz więcej ogłoszeń szkół lotniczych o rozpoczynaniu kursów na tą licencję turystyczną, szybowcową i wszystkie inne pozostałe. <clears throat> W związku z tym pojawiło się dosyć dużo pytań na Facebooku odnośnie, odnośnie jak to szkolenie sobie zorganizować, gdzie jest droższe, gdzie jest tańsze i, i czy w ogóle. Czy w ogóle w odniesieniu do pandemii i do tego problemu, jaki jest na rynku? To jest dosyć interesujące zagadnienie. Ja na to bym odpowiedział w następujący sposób. Jeżeli chcemy iść do latania tylko i wyłącznie z aspektu biznesowo, biznesowo, z aspektu biznesowo-finansowego, nie mówię nie, ale zalecam dużą dozę ostrożności. I to tak spojrzymy na temat zupełnie nie lotniczo, tylko, tylko ekonomicznie. Więc jeżeli idziemy tylko, tylko w biznes, nas to jakby kręci na takiej zasadzie, że leżą tam pieniążki większe, mniejsze, no to ta duża doza ostrożności jest wymagana z tego to względu, że ponosimy bardzo duży koszt, duże ryzyko, a przewidywana stopa zwrotu no jest w tym momencie niska bądź zagrożona tym, że jej w ogóle nie będzie. Co to powoduje? No to nam poziom ryzyka znacznie rośnie, więc stąd, stąd taka sugestia, że niekoniecznie to musi być w tym momencie najlepsza, najlepsza opcja. Szczególnie, że dobre pieniążki, a często dużo lepsze leżą gdzie indziej, gdzie jest no, pewne większe zapotrzebowanie, czy, czy jest to prostsze do zrobienia. Może nie, tak, nie z takim ładnym widokiem za oknem, no ale. Yy, więc to jest ten sposób. Jeżeli mamy jakąś tam miłość w sercu do tego latania i rozpatrujemy to latanie w takim aspekcie, że chcielibyśmy to robić jako zawód i w tym się odnajdywać, pracować, to fajnie, ale dopuszczamy opcję, że niekoniecznie to się musi udać w najbliższym czasie, to spokojnie można iść w to latanie, no bo środki, które trzeba na to przeznaczyć, pieniążki, które są przeznaczone na latanie, no to możemy uznać jako rzeczy, które są inwestowane w siebie i nie tylko jeżeli chodzi o wiedzę stricto, stricte lotniczą, bo można z tego wyciągnąć dużo więcej rzeczy niż, niż tylko lotnictwo i umiejętność pilotowania samolotu i odnajdywania się w tym świecie, ale są takie rzeczy poboczne, o których zaraz wspomnę.
Pytanie jest takie, jak to tylko poukładać w życiu i zorganizować. Jesteśmy od razu po technikum, po liceum, no i tak, na tym etapie życia, jeżeli mamy okazję, chęć, możliwości wybrać się do szkoły, która uczy pilotażu, no to, no to czemu nie? Jakby tej drogi nie będę omawiał, bo jej zupełnie nie znam, są na pewno dużo bardziej doświadczeni w tej, w tej materii, więc myślę, że jak mają chęć, to się wypowiedzą. Jak to wygląda, czy to trudne, czy to łatwe i czy okej. Ja wybrałem tą inną drogę, tą chyba popularniejszą, a na pewnie, na pewno bardziej obleganą przez ilość ludzi, czyli zrobienie licencji na własny, na własny rachunek gdzieś w ośrodkach. I tutaj opcje mamy dwie. Opcja od zera do bohatera w jednym miejscu, albo modułowo sobie sklejamy z różnych. Yy, która lepsza, która gorsza? Znam tylko jedną, tą modułową. Słyszałem od zera do bohatera różne opinie, więc myślę, że to trzeba sobie samemu przeanalizować plusy, minusy oraz to, co nam się bardziej w jakiś tam sposób opłaci. Czy ja bym zmienił swoją decyzję o modułowym? Nie, nie zmieniłbym. To, że posklejałem, czy sklejam swoje szkolenie z różnych miejsc, z różnych instruktorów, samolotów i tak dalej, daje mi dużo frajdy i ja bym tego nie zmienił. Jeżeli miałbym rekomendować, no to na bazie własnego doświadczenia mówię, że jest to ok. To teraz dochodzimy do prozy życia, mianowicie pieniążków. Koszt szkolenia plus minus, wiadomo, można zrobić taniej, można zrobić drożej, to jest dwieście tysięcy. No i problematyka tych dwustu tysięcy polega na tym, że trzeba je dosyć szybko dostarczyć. Jakby nie jest ten okres dwu-, opłacania tego, czy płacenia za to szkolenie rozbity na długi okres czasu. No to jest między dwa a cztery lata, tak trzeba mniej więcej liczyć, więc jest to stałe. Nie jest tak, że jednego roku dycha, następnego osiemdziesiąt i potem tam proporcjonalnie różnie. Raczej z grubsza można przyjąć, że te, że te kawałki, tam raty są z grubsza równe. Nie? To, to tam trzeba dostarczyć do tych, do tych ośrodków. Więc no, problematyka zagadnienia polega na tym, że to wychodzi tam między pięćdziesiąt a siedemdziesiąt tysięcy, no nawet lepiej, między pięćdziesiąt a osiemdziesiąt tysięcy rocznie. No, kwota jest niebagatelna, szczególnie jeżeli człowiek jest młody, a musi wziąć to na barki swoje bez, bez pomocy osób trzecich, najczęściej rodziców. No tak czasami się zdarza, że jedni mają taki fart, inni mają inny fart. Ale jeżeli jesteśmy w tej grupie, która tego fartu nie miała i musi to jakoś tam wziąć na swoje barki, no to warto by było wziąć pod uwagę <clears throat> pewną życiową mądrość, czy tam ekonomiczną mądrość, żeby nie stawiać wszystkiego na jedną kartę, tylko jednak zdywersyfikować to.
co chcemy zrobić, bo nasze marzenie jest piękne, górnolotne, ale tak, znamy je tylko z jednej strony i to najczęściej jest strona, którą my sobie sami wyobraziliśmy, a potem sami siebie przekonaliśmy, że to jest najlepsza rzecz na świecie dla nas. No a życie może się okazać, że jest zupełnie odwrotnie. I to dotyczy nie tylko lotnictwa, ale wielu innych branż, informatyki, medycyny, prowadzenia własnego biznesu. No, ja sam kiedyś ambitnie liczyłem, jak zakładałem przychodnie, ile tam będzie ludzi przychodziło do mnie, waliło drzwiami i oknami, a jedyne co waliło drzwiami i oknami to bieda i przeciąg i się okazało, że te moje ambitne liczenie i przekonywanie samego siebie to takie było warte, no, no wiecie ile warte. Nie za wiele. Więc tak, yy, sprawdzić, czy nasz pomysł jest tak naprawdę naszym pomysłem przemyślanym na chłodno, czy jest jakimś takim wyobrażeniem o byciu Top Gunem, chodzeniu ładnym w mundurze i, i lataniu po świecie. Czy znamy również tą drugą stronę bycia powsinogą i, i raczej spędzania mniejszej ilości czasu w domu. To jest ta jedna rzecz. A druga rzecz, dywersyfikacja, czyli no nie stawianie wszystkiego na jedną kartę jako pewnik. Oczywiście można, no po prostu ryzyko wtedy jest gigantyczne, no bo jest wszystko all in, tak? Jak potkniemy się, no to też oddajemy wszystko. Stąd myślę, że dosyć mądrym pomysłem jest rozbicie tego, zdywersyfikowanie przynajmniej na dwa. Jeżeli to lotnictwo gdzieś tam nas pociąga i chcemy, no to dajmy mu tam siedemdziesiąt do siedemdziesięciu pięciu procent wysiłku, czasu, środków i tak dalej, a dwadzieścia pięć procent zostawmy na alternatywę, która no nie będzie dla nas po prostu homontem i tak dalej, tylko czymś, co nas równie dobrze może pociągać. I czasami są to rzeczy zupełnie abstrakcyjne, to nie, nie tak, że mamy kokpit albo bycie księgowym, bo są różne inne opcje, których się nie bierze pod uwagę. Swoją drogą to też jest ciekawostka, że jest duży problem z określeniem się. Pewnie są szczęśliwcy, którzy nie mieli tego problemu, no ale po rozmowach z różnymi ludźmi i spojrzeniem w lustro, to ja sam miałem kiedyś duży problem z określeniem się, kim ja tak naprawdę chcę być. I nie bierze się wielu różnych dziwnych opcji, które są fajne. Więc to też jest taka anegdotka, którą można wziąć pod uwagę i gdzieś przemyśleć. No ale żeby nie odpływać za bardzo od tematu. Dzielimy nasze umiejętności, nasz czas i środki na dwa. Oczywiście główny nurt dostaje więcej, poboczny dostaje, dostaje tą drugą część, mniejszą. A dlaczego jest to istotne? No, przy takich zawodach jak pilot możemy mieć pewien niefart, taki, który nie jest od nas zupełnie zależny. Będziemy jechać, stłuczka jakaś wybuchnie, poduszka, uszkodzi nam słuch, no i pozamiatany po temacie. No jeżeli wysadziliśmy sto procent w to, no to jesteśmy umoczeni. A tak to zawsze mamy możliwość jakiegoś komfortu ruchu, ruchu, czy tak jak teraz. Jest pandemia i jeżeli umiemy tylko latać, no to jesteśmy zupełnie niepotrzebni światu i szukamy czegokolwiek, a jeżeli możemy gdzieś się przenieść w inny rejon, no to, no to jest możliwość, że gdzieś uciekniemy na chwilę od, od problemu, a przynajmniej jesteśmy w stanie go jakoś przezimować, nie, nie biedując. Więc to, to jest, yy, myślę, że całkiem spoko i smartny pomysł.
Dotyczący nie tylko lotnictwa, ale generalnie każdej branży, w którą się wybieramy. No i teraz finansowanie, tak? No tak jak wspomniałem, to jest dwieście tysięcy. Jeżeli nie mamy możliwości zebrania tej kwoty albo otrzymania jej w prezencie, czy jakkolwiek inaczej byśmy to nazwali, no to tak. Na co ja bym stawiał? To, co jest, to, to jest takie pierdzielenie starego pryka, nie? Bo to wszyscy mówią, nikt w to nie wierzy, a koniec końców się okazuje, że potem znowu ten, wszyscy, to, wszyscy mieli rację. Mianowicie popracowałbym, odłożył, zaczął od małych kroczków, baby stepsów tak zwanych. Nie brałbym kredytu, bo taki kredyt na taką kwotę po pierwsze będzie trudno osiągalny, a druga rzecz umoczy nas równo i dokładnie i możemy się zaorać. Więc nie jest, nie jest to coś, co jest ok. Ja bym tego unikał i tego sugerowałbym unikać. <clears throat> Są różne programy pomocowe dofinansowań bądź no, kredytów, ale nisko oprocentowanych z jakąś tam możliwością umorzenia. Zakręcić się, poszukać każdej możliwej opcji, jaka jest i nie napinać się na całą kwotę na naraz, no bo to może się po prostu nie udać. Nawet dla swojego świętego spokoju tą pierwszą kwotę związaną z P P L-ką to bym chyba sobie uzbierał gotówki i zrobił za swoje. Tak zupełnie mieć komfort, te czterdzieści tysięcy czy coś około. Mieć uzbierane, popracować, popracować, pójść, zrobić. Mamy taką dosyć wtedy jasną sytuację. Nie jest to przyjemne, kwota jest dosyć duża, no ale myślę, że do zrobienia, szczególnie jeżeli się ma parcie na to, co chce się robić. Po prostu zamiast kupić sobie B M W, kupi się Corsę. Taka lajfa. Jesteśmy troszkę później w swoim życiu, już tam gdzieś popracowaliśmy, skończyliśmy studia, no i tutaj rozbijamy grupę na piloty i pilotki. I to, o czym, nie, o czym się nie rozmawiało, nie brało pod uwagę, kiedy wszyscy siedzieliśmy na ławkach na P P L C, a potem okazało się, że minęło trochę czasu, upłynęło troszkę życia i się okazało, że powstały zupełnie nowe, nowe wyzwania, nowe problemy do rozwiązania. I to takie problemy człowieka między dwadzieścia pięć a trzydzieści lat z plusikiem jakimś. Mianowicie każdy szedł do tego latania, no to tam wiadomo, na tej sali nikt, nikt z wyrokiem nie siedział, że mu kazali, tylko raczej każdy był niesiony tą właśnie nadzieją, pomysłem, marzeniem i całą resztą. I jakie problemy doszły? No, doszły takie problemy, że po studiach, po akademikach, po wyniesieniu się od rodziców, prędzej czy później no, okazało się, że to życie trzeba samemu opłacać i tak dalej. A jeżeli się pojawiła partner, partnerka, z kim chcemy się ustatkować, no to ona niekoniecznie musi aż tak bardzo kochać lotnictwo jak my. A na przykład może dużo bardziej kochać podróże, wakacje czy lepszy samochód. No i to jest całkiem w porządku, nie? No bo jakby to nasze to nie znaczy, że musi być wspólne, jeżeli mówimy o marzeniu. Więc dochodzą takie problemy rodzinno, powiedzmy, partnerskie, jak to wszystko, jak to ugrać, jak są dzieci, no to czy to na pewno czy ten budżet się zepnie i tak dalej, i tak dalej. A będąc przy dzieciach i przy młodych kobietach powstała taka rozmowa i, i bardzo słuszne argumenty, że no w zasadzie to jest pewien problem, no bo mamy te dwadzieścia pięć lat, rozpoczynamy szkolenie, powiedzmy, że ono będzie trwało trzy lata, to mamy dwadzieścia osiem, zanim znajdziemy pracę, teraz przyszła pandemia, nie wiadomo co będzie po pandemii. No i teraz tak, jak zrobić szkolenie, no to wszystkie środki pójdą w szkolenie, mam te dwadzieścia dziewięć lat powiedzmy. No i teraz pytanie, co dalej, nie? No bo jak założę rodzinę, urodzę dziecko, no to jednak w jakiś sposób naturalnie na jakiś dłuższy czas znikam z tej branży, tak? Jak, jakby jestem troszkę wycofana. Jeżeli będę szukała usilnie i znajdę tą pierwszą pracę w trudnym czasie, no to jest szansa, że nie będę mogła założyć, tak mówiąc z perspektywy kobiety, rodziny, no bo, no bo po prostu będę nieatrakcyjna na tym rynku, więc to też jest rzecz, którą trzeba gdzieś wziąć pod uwagę i pod rozwagę, czy, czy to będzie chciało nam zagrać w głowie, no bo wiadomo, decyzja zawsze jest do podjęcia, ale jeszcze się musimy sami z nią zgadzać, no bo robić coś, co, na, co nam nie daje przyjemności, robić coś na siłę i, i wyrzekać się wszystkiego w imię czegoś, co nie jest pewne, no to też nie jest, nie jest okej. Więc dochodzą te kolejne problemy takie rodzinno-socjalno-społeczne i, i prokreacyjne, powiedzmy. Następnie mamy kolejny próg tego trzydziestolatka już z, z ułożonym życiem. No to też jest fajnie, yy, fajnie idąc w to latanie, przynajmniej to tak z mojej perspektywy było, ja tak to, na to spojrzałem, że mając te trzydzieści lat yy, wybrałem się, znaczy wybrałem, podjąłem decyzję, właściwie podjęliśmy decyzję o tym, że no to do tego latania się wybiorę. No pierwszym krokiem było to, żeby, i ten krok w ogóle pierwszy to, to jest dotyczący wszystkich w każdym wieku, no bo nie, nie zawsze wszystko może być takie różowe, jak chcemy, mianowicie trzeba by, wypadałoby pójść do lekarza orzecznika. No i tak mówią, że można zrobić dwójeczkę, że ta dwójeczka wystarczy do szkolenia, potem zrobię jedyneczkę i tak dalej. Yy, tak, jest to prawda, ale jeżeli się okaże, że jedynka jest dla nas nieosiągalna z jakiegoś powodu, a nam nikt wcześniej nie powiedział, no to, no to jesteśmy umoczeni, nie? Więc yy, ja robiąc analizę ryzyka poszedłem po prostu do najgorszego, <laughs> albo do najgorszego, do takiego bardzo wymagającego miejsca, jakim jest W I M L. Przynajmniej tak, yy, tak, tak się mówi. I od razu poprosiłem jedynkę. No i umowa ze mną sama ze sobą była taka, że jeżeli dostanę jedynkę bez żadnego stękania, jakichś tam dziwnych ograniczeń, no poza W D L-em na okulary, no ale to jakby nie jest ograniczenie, tylko przywara tego, że jest dwudziesty pierwszy wiek i się każdy lumpi w ekran.
Notabene w samolocie też. No to idę do latania. Jak widać, dostałem jedynkę i co roku tą jedynkę odświeżam. Ja jakoś tak dla spokoju ducha, no i teraz to już zresztą na zawodowych szkoleniach, no to muszę mieć jedynkę. Ale od tego bym zaczął i to też sugerował, żeby tą jedyneczkę mieć ogarniętą. Idąc dalej i wracając do tych kwestii domowych, fajnie by było, jeżeli już mamy to życie trochę poukładane i wybieramy się już do tego latania, to żeby ono było poukładane tak naprawdę, nie, że tam mamy jeden kredyt, drugi kredyt, piąty kredyt, trzydziesty kredyt, a potem zostaniemy w takim dziwnym miejscu. I to znowu niezależnie od branży, tak? Czy to latanie, czy, czy, czy bycie lekarzem, czy informatykiem, czy whatever. Hmm, mieć taki silny grunt, że w domu mamy fundament, który jest ogarnięty, to da nam potem taki duży, duży spokój, duże jakieś tam poczucie stabilności, nawet przy uczeniu się do A T P L, jak mamy wszystko ogarnięte, że nie wracamy z bałaganu do bałaganu, to to zupełnie jest inny komfort życia i ogarniania. No i to się da zrobić. To się da zrobić, tylko trzeba sobie to zaplanować. Hmm. Czy coś więcej tutaj? No myślę, że nie ma co się rozwodzić. Yy, szybko podsumowując, mając dwadzieścia lat, unikaj kredytu, na pewno przemyśl, czy to jest to, co chcesz robić, znajdź sobie alternatywę, żeby, żeby nie umoczyć, nie sprzedać się w jedną stronę. Kiedy masz, zaczynasz życie pouczelniane, że tak powiem, no to określić priorytety, cele oraz to, jak, jak siebie widzę w tym życiu dalej. No a powiedzmy, że wszystkie dalsze kroki, no to miej silny fundament ekonomiczno-domowy, żeby, no żeby nie iść z bagna w bagno, tylko mieć tą, tą radochę z tego, żeby, żeby robić to szkolenie dla przyjemności, tak? No bo to, no to chyba chodzi. Mm, a co dalej? Jeżeli chodzi o to, czy będzie ssanie, czy nie będzie ssania, chciałbym wiedzieć. No ja z swojej pozycji człowieka, który się uczy i jest na tych etapach zawodowych, no to oczywiście y, trzymam się optymistycznej myśli, że będzie to ssanie. Są pewne przesłanki, które mówią, że będzie w ten sposób. Czy to się uda i, i, i czy tak będzie naprawdę, no to czas pokaże i, no i tyle, na to nie mamy wpływu. Gramy kartami, jakie mamy. Ale co do przesłanek jakichś tam ekonomicznych, dlaczego to miałoby być? No, w liniach lotniczych, w zarządach tych linii no, siedzą dużo tęższe głowy, dużo bystrzy ludzie niż, yy, niż my tutaj. No i skoro oni kupują samoloty i chcą się rozwijać, no to znaczy, że mogą wiedzieć czegoś, co my nie wiemy, tak? No tak po prostu. Więc jest to pewnego rodzaju przesłanka do tego, żeby yy, mieć tą nadzieję, że to ssanie tak zwane wróci. No ale znowu, to taką szybką retrospekcję. Jeżeli mamy plan B, a nie idziemy w jedno, to czy ta ssanie będzie w dwa tysiące dwudziestym trzecim, czwartym czy piątym? Okej. Piąty jest niefajny, no bo daleko, nie? No ale dwudziesty trzeci, przełom dwudziesty czwarty, jeżeli miałoby być, a masz plan B, że w zasadzie wszystko jest ułożone, zrobiłeś szkolenia i teraz musisz po prostu przezimować, latać sobie dla przyjemności albo zahaczyć się w czymkolwiek, jakkolwiek, no to przezimujesz, a jeżeli nie masz planu B, no to jesteś po prostu z ogniem w gaciach, no i, i po co tak, nie? I, i, i to jest, i to jest finał tego. A co do motywacji o demotywacji. Mianowicie mój ambitny plan zakładał troszkę szybsze tempo robienia uprawnień, no ale jak to życie pokazało, nie zawsze wszystko jest tak, jak ja sobie wymyślę. No i tak, w wakacje robiłem mepla, tam przez jakiś czas samolot nie działał, no bo czeka, czekaliśmy na część, potem był zrobiony ten samolocik, zrobiony mepl. Ja już byłem gotowy do szkolenia na I R-kę, ale zaczęło się szczęśliwie dla tych, którzy latają w dużym lotnictwie, duża e, częstotliwość latania. No i był problem ze zgraniem się troszeczkę. I mój czas, i instruktora czas, i pogoda, i symulator. No tam musi się dotrzeć wiele rzeczy, żeby chciało to działać. No i tym magicznym sposobem troszkę się to przesunęło, potem ja miałem urlop. No wiadomo, jak to jest życie, nie? Zmieniliśmy odrobinę plan, żeby zacząć od C P L-ki. To zaczęły się kijowe pogody, no bo listopad, grudzień. No i tak, takim sposobem troszkę człowiek popadł w taki marazm, no bo tutaj te problemy z Nowym Ładem, prze-, przełom roku, w firmie jest jak jest i tak dalej, i tak dalej. Wiadomo, że to nie jest zawsze tak, jak by się chciało różowo. Ileś tych rzeczy się zwaliło na głowę, plus pogoda za oknem tak wspaniała, że kiedyś gdzieś tam napisałem, się śmiałem, że człowiek, pogoda jest taka, że człowiek poszedłby skoczyć z mostu, ale tak nieprzyjemnie, że nawet z domu się nie chce wyjść, nie? Więc jakoś tak do, dopadł człowieka taki marazm i tak jakoś to odwlekał, nie, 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 nie było tego push, yy, nie, pcha, nie, nie był temat pchany. No i teraz jak sobie z tym poradzić? No ja miałem to szczęście i to, co polecam każdemu w każdej branży, a szczególnie w takiej, która jest wąska, no to robić sobie jak największą ilość przyjaciół, życzliwych osób, którym yy, po prostu na tobie zależy z jakiegoś powodu. No i po prostu moja dobra kumpela zaczęła kombinować troszeczkę, no i tak wymyśliła, że możemy to przesunąć, to zamienić, to tak, to tak, tego instruktora troszkę inaczej, tego inaczej, no i żeby latać jednak z tym. No i ja tak w sumie trochę kiwałem głową i się do tego przyznaję, no bo tak jak mówiłem, taki byłem roz-, rozbełtany, rozmemłany. No ale kiedy się udało to jakoś zorganizować, no to tak w człowieka nowa wiara i siły wchodzą, no i teraz jakby jest znowu ten, ta chęć na działanie. No i tak, jeżeli sami sobie nie potrafimy znowu narzucić homonta, żeby cały czas pchać, no to dobrze mieć tą osobę, która ten sznurek czasami pociągnie.
yy, i tam wyciągnie za uszy z jakiegoś gorszego samopoczucia. To co ważne, no, żeby to działało w dwie strony, nie? Jak, jak ktoś nam pomoże, no to być otwartym na pomoc, na pomoc innym. Nie na zasadzie wyścigu szczurów, to on się nigdy nie sprawdza i to taka jest brednia, że, że trzeba robić wyścig szczurów. Ja mam inną filozofię, która się sprawdzała i uważam, że trzeba sobie pomagać i, no i że dobre, dobre wraca i, i już. No dobra, nie ma co przeciągać dłużej tego, tego takiego szybkiego filozofowania. Jak zaczynacie tą przygodę z lataniem, no to pamiętajcie, tam, pamiętajcie, weźcie pod uwagę te sugestie, no bo to tam żadna wykładnia. Weźcie pod uwagę te, te sugestie, ocencie tak sobie wewnętrznie, szczerze, samemu ze sobą, czy, czy to, gdzie, gdzie idziecie, czy, się, czy to, gdzie chcecie dojść, jest tym, gdzie naprawdę chcecie być, bo, bo to się na różnych etapach życia wydaje różnie, a szkoda by było potem mieć do siebie pretensje. A jeżeli chcecie iść, no to nie bójcie się. Ja myślę, że to w mojej opinii będzie ok. A kasę można przewalić na wiele różnych innych rzeczy, niekoniecznie pozytywnych, a tutaj inwestujemy w siebie. I takim może pozytywem, żeby zakończyć. Nie, ta zainwestowana, te zainwestowane środki w latanie nie zawsze wracają tylko jako umiejętność pilotażu, tak? Na przykład jak to się przełożyło u mnie. Zwiększyła się systematyka, jakoś nauczyłem się tej matematyki, która zawsze mi szła no, gorzej niż źle. Kto mnie zna, to się wszyscy wiedzą, że ja się śmieję, że płacę kartą, bo mnie orżną nareszcie. Rzuciłem palenie, no bo tak stwierdziłem, że jak mam iść do latania, to tak nie warto by było. A to było już oj, w dwa tysiące osiemnastym roku, jak sobie to tam zaplanowałem. Byłem na spirometrii jakiejś tam na Stadionie Narodowym, był dzień sportu, coś w tym stylu i tam była spirometria darmowa, no i sobie zrobiłem. No i wyszło mi, że jestem na tej negatywnej granicy. Więc powiedziałem sobie, że koniec z tym, jak mam iść do latania, no to, to nie. Rzuciłem palenie, więc wymierny, wymierny plus. Potem zabrałem się za siebie, żeby schudnąć. Co więc to są takie rzeczy, które mogą niektórych nie zmotywować nigdy, a jest taki cel, który cię niesie, nie? W, w tą, w tą stronę. Hmm, czy coś, czy coś więcej. No poznałem fajnych ludzi. Więc no, to są takie rzeczy, które są nieokreślalne pieniężnie, a, no, a warte tej ceny. Trzymanko i w razie czego śmiało możecie pisać z jakimiś pytaniami, gdybyście chcieli coś uszczegółowić albo z czymś się nie zgadzacie, no to również. Na razie.